Dzień dobry, Gorzów.
Dzień dobry, Platforma Obywatelska. Witają Państwa dzisiaj młoda, piękna, zdolna Izabela Piotrowicz
Oraz uroczy Patryk Brożko.
Szanowni Państwo, nie ukrywam, że jest to nasz debiut, jeśli chodzi o prowadzących konwencję. Z tego względu jest nam bardzo miło. Jesteśmy dumni, że ten debiut przypada właśnie na tą konwencję, która poprzedza wybory, z którymi mieszkańcy Gorzowa, jak i Platforma wiążą ogromne nadzieje. Miejmy nadzieję, że jest to kampania, która poprowadzi nas do zwycięstwa.
Witamy serdecznie profesora Dariusza Rosatiego,
Naszego wojewodę Jerzego Ostroucha,
panią poseł Bożenę Sławiak
pana posła Witolda Pahla.
oraz panią senator Helenę Hatkę. Szanowni Państwo, na scenę zapraszamy naszego europosła, profesora Dariusza Rosatiego.
Szanowni Państwo, drodzy przyjaciele z Platformy Obywatelskiej, jest mi niezmiernie miło, że mogę być po raz kolejny w Gorzowie i spotkać się z Państwem, z wszystkimi członkami i sympatykami naszej Platformy w tym szczególnym momencie i szczególnym dniu. Jesteśmy w trakcie wyborów władz do samorządów lokalnych, terytorialnych. Platforma idzie do tych wyborów, żeby wygrać. Chcemy wygrać te wybory, dlatego że chcemy dalej modernizować Polskę. Dlatego, że chcemy dalej pracować na rzecz poprawy życia, warunków życia Polaków. Wszystkich Polaków, ale oczywiście szczególnie tu, w Gorzowie. Idziemy do tych wyborów, żeby wygrać, ponieważ Polska stoi przed wielką szansą wykorzystania pieniędzy europejskich w kwocie ponad 300 miliardów złotych. I te 300 miliardów złotych będą w ogromnej części wydatkowane przez nowe władze samorządowe. Chcemy, aby te pieniądze posłużyły nam wszystkim do dalszego rozwoju, do stworzenia szans rozwojowych dla wszystkich, zwłaszcza dla młodych Polaków, którym te szanse się należą.
Gdy spaceruję po Gorzowie, to z jednej strony widzę piękne miasto z wspaniałą historią, ale z drugiej strony widzę też sporo zaniedbań. I mam wrażenie, że, a bywałem w Gorzowie w ostatnich miesiącach bardzo często, i mam wrażenie, że Gorzów potrzebuje gospodarza. Potrzebuje gospodarza, który będzie miał przede wszystkim plan, pomysł na rozwój tego miasta. Na rozwój, który po pierwsze zapewni sprawniejszą infrastrukturę, który stworzy szanse rozwojowe dla biznesu, który wreszcie pozwoli młodym ludziom znaleźć pracę tu w regionie, w Gorzowie i w okolicach, tak aby nie musieli wyjeżdżać gdzieś za pracą do innych regionów Polski albo, co gorsza, za granicę. Potrzebujemy władz, które będą wiedziały, w jaki sposób wykorzystać szanse rozwojowe, jakie daje nowa perspektywa finansowa i środki europejskie, które polskiemu rządowi udało się wynegocjować. Potrzebujemy, krótko mówiąc, zmiany i potrzebujemy ludzi, którzy wiedzą, co trzeba robić w Gorzowie i jakich zmian mieszkańcy Gorzowa oczekują. Chciałbym Państwu zarekomendować i polecić znakomitą kandydatkę na prezydenta tego pięknego miasta, panią poseł Krystynę Sibińską. Znam ją osobiście od kilku lat, jestem pod wrażeniem jej bardzo skutecznej i odpowiedzialnej pracy w polskim Sejmie. Chcę Wam powiedzieć, że pani poseł jest znakomitą reprezentantką tego regionu, tego miasta w Warszawie, w Sejmie przy ulicy Wiejskiej. Ale przecież wiemy, że pani poseł Sibińska ma doświadczenie pracy politycznej i społecznej nie tylko z polskiego Sejmu. Była radną w tym mieście, była przewodniczącą Rady Miasta, a jeszcze wcześniej była bardzo skutecznym działaczem samorządowym w sąsiedniej gminie. Jest to osoba wielkich zalet, jest to osoba, która ma ogromnie dużo życzliwości do ludzi, a jednocześnie doskonale zdaje sobie sprawę, jakie są potrzeby tego regionu i tego miasta. Szanowni Państwo, chciałbym bardzo gorąco polecić Wam tę kandydaturę z głębokim przekonaniem, że Krysia Sibińska będzie znakomitym, wspaniałym prezydentem Gorzowa Wielkopolskiego. Krysiu, zapraszam Cię tu na scenę.
You're simply the best. Better than all the rest.
Better than anyone, anyone I ever met. Oh, I'm stuck on your heart. I hang on every word you say. Don't tear us apart. No, no, no.
Chcę Państwu powiedzieć, że długo namawiałem Krysię na to, żeby się zgodziła. Ja właściwie jak tylko przyjechałem pierwszy raz do Gorzowa w kwietniu, chyba nawet w marcu tego roku, to właściwie wpadłem na ten pomysł, że Krysia Sibińska byłaby znakomitym prezydentem tego miasta. Oczywiście nie byłem oryginalny, dlatego że okazało się, że wielu z was siedzących na tej sali znacznie wcześniej o tym pomyślało. Ale Krysia miała wątpliwości. Zastanawiała się, czy to właściwie czy powinna podejmować decyzję, która jednak oznacza wyjście z polskiego Sejmu, podjęcie nowej pracy, odpowiedzialności. I właśnie dlatego się tak długo zastanawiała. Odniosłem wrażenie, że jest człowiekiem, który niesłychanie poważnie podchodzi do swoich obowiązków. I to jest jeden z powodów, dla których tak gorąco rekomenduję Państwu Krystynę Sibińską.
Panie profesorze, bardzo dziękuję za tę rekomendację, ale zaręczam, dla Gorzowa warto podejmować takie decyzje. Szanowni Państwo, jestem kandydatką Platformy Obywatelskiej na prezydenta Gorzowa Wielkopolskiego. W tym zdaniu zawiera się to, że jestem gwarantem spójnej polityki rządowej i samorządowej oraz to, że jestem kobietą. Dzisiaj w debacie publicznej wiele się mówi o tym, że kobiety przejmują rolę w polityce. Jestem daleka od podnoszenia kobiecości na sztandary, ale Margaret Thatcher wielokrotnie powtarzała: jeśli chcesz, żeby coś w sferze polityki zostało powiedziane, powiesz to mężczyźnie. Jeśli chcesz, żeby było zrobione, powiesz to kobiecie. Coś w tym jest. Jestem kandydatką sprawdzonej, skutecznej drużyny, jaką jest Platforma Obywatelska. Podkreślam to celowo, bo odpowiedzialnie mogę powiedzieć, że tylko partie polityczne jako stabilne i trwałe organizacje dają gwarancję poważnego traktowania mieszkańców. Takich gwarancji nie dają struktury powoływane na krótki czas, często tylko na potrzeby wyborów samorządowych. Komitety tworzą się, a następnie, nie mając doświadczenia, są mało skuteczne i znikają.
A ich wyborcy zostają z niczym. Dzisiaj słyszę argumenty w stylu apolityczność, apartyjność. Powiem głośno i wyraźnie, jest to abstrakcja, która się nie sprawdziła nigdzie na świecie. To metoda mistyfikacji wyborczej, socjotechnika na potrzeby kampanii wyborczej, ale już nie na zarządzanie miastem czy województwem. Jestem uzbrojona we wszystkie narzędzia, które daje mi moje ugrupowanie polityczne, ale przede wszystkim jestem uzbrojona w wiedzę, doświadczenie, kontakty i w determinację. A co najważniejsze, szanuję ludzi, ich obywatelską aktywność i zamierzam wsłuchiwać się w każdą mądrą inicjatywę, która będzie służyła rozwojowi mojego miasta Gorzowa. Gorzów to nasze wspólne miasto. Znam je, bo od 12 lat pracuję na jego rzecz. Wy znacie mnie. Byłam przewodniczącą Rady Miasta, jestem posłem, jestem inżynierem, lubię konkretne zadania i nie boję się wyzwań. I mam bardzo dobrą ofertę dla mieszkańców Gorzowa. Wybory samorządowe jeszcze nigdy nie miały takiego znaczenia jak dziś. Platforma Obywatelska wynegocjowała dla Polski prawie 400 miliardów złotych ze środków unijnych i dzisiaj naszym zadaniem jest efektywne wydatkowanie pozyskanych środków finansowych. Wiem, jak dobrze zagospodarować te pieniądze, tak aby każdy gorzowianin odczuwał to w swoim domowym budżecie. Gorzów potrzebuje zmian. Mijająca kadencja to przespany i stracony czas dla Gorzowa. Urzędujący prezydent po raz kolejny zapowiada, że wybuduje Centrum Edukacji Zawodowej, zespół szkół artystycznych, obiekty sportowe, przebuduje centrum miasta. Jest prezydentem Gorzowa od 1998 roku. Pytam więc go, dlaczego pan tego nie zrobił do dzisiaj? Dobry prezydent wychodzi naprzeciw oczekiwaniom mieszkańców. Jakość usług świadczonych mieszkańcom można często poprawić za pomocą prostych rozwiązań burzących biurokratyczne przyzwyczajenia. Pozwolę ludziom zmieniać to, co chcą zmienić i będę ich w tym wspierała, chociażby poprzez bezpłatne porady ekonomiczno-prawne. Jak one są ważne, wiem to, bo już robię to teraz i wiem, że mieszkańcy Gorzowa takiego wsparcia potrzebują. Sztandarowym projektem pozostanie budżet obywatelski. Jurek, Robert, Radek, Jurek, Halinko, Zenku, Marcinie, bardzo wam dziękuję. To dzięki wam w Gorzowie jest budżet obywatelski.
Będziemy go razem modyfikować, tak by służył mieszkańcom naszego miasta jak najlepiej. Wprowadzę kartę mieszkańca Gorzowa. Będzie to nowoczesny, kompleksowy instrument ułatwiający funkcjonowanie w mieście i integrujący mieszkańców. Ta karta ma służyć jako bilet komunikacji miejskiej, karta biblioteczna, karta rabatowa na zakupy i usługi, również jako karta płatnicza. Znajdę partnerów do tego projektu. Takie partnerstwo lokalne to doskonałe narzędzie poprawiające współpracę urzędu, lokalnego biznesu, organizacji pozarządowych, instytucji kultury czy klubów sportowych. Będę inwestować w mieszkalnictwo. Wiem, jak ważne jest własne lokum, zwłaszcza dla ludzi młodych. I to też możemy zrobić razem z partnerami społecznymi i biznesowymi w ramach partnerstwa publiczno-prywatnego. Zadbam o gorzowską kulturę i sport. Dam narzędzia, przestrzeń dla twórców, obiekty, koniecznie stadion piłkarski i zaplecze dla lekkoatletów, rozsądnie zaplanowaną halę, ale zostawię inicjatywom działaczom, klubom sportowym, instytucjom kultury. Teraz trochę szczegółów. Miasto dla ludzi, to znaczy nowe i dłużej pracujące żłobki, bo gorzowskie mamy muszą mieć możliwość powrotu na rynek pracy, kiedy zechcą. Senioralna Rada Miasta, bo ludzie starsi muszą mieć wpływ na to, co dzieje się w naszym mieście. Karta mieszkańca, bo Gorzów musi wreszcie wejść w XXI wiek. Budżet obywatelski, bo budżet miasta to wasze pieniądze i musicie mieć wpływ na ich wydawanie. Czyste i zadbane parki i skwery, bo musicie mieć gdzie odetchnąć po ciężkim dniu pracy. Dobre drogi dla Gorzowa, to znaczy co najmniej 1 000 000 złotych rocznie na chodniki, bo ich stan woła o pomstę do nieba. Remonty dróg w oparciu o badania ruchu, bo przynoszą Gorzowowi wstyd. Infrastruktura rowerowa, bo poprawi to bezpieczeństwo pieszych, cyklistów i kierowców. Rozwój transportu publicznego, bo ludzie muszą mieć dobrą alternatywę dla auta. Remont gorzowskich wylotówek i rozbudowa ulicy Myśliborskiej, Walczaka, bo to po prostu trzeba zrobić. Specjalna strefa Śródmieście. Pierwsze 15 minut za darmo w strefie płatnego parkowania, bo centrum musi ożyć. Rabaty dla przedsiębiorców, którzy długo wynajmują lokale w centrum, bo powinniśmy nagradzać szczególnie tych, którzy od lat inwestują w centrum. Zaplanowana zmiana wizerunku miasta, bo teraz nie ma żadnego planu. Zagospodarowanie obu brzegów Warty, bo tam mieszkańcy chcieliby spędzać swój wolny czas. Estakada, bo jeśli teraz tego nie zrobimy, to za kilka lat może się okazać, że pociągi przez Gorzów nie przejadą.
Rozwój miasta i dobra praca dla gorzowian. Biuro obsługi inwestora, bo gorzowscy przedsiębiorcy muszą mieć swojego przewodnika w mieście. Współpraca szkół z przedsiębiorcami i rozwój edukacji zawodowej, bo musimy przygotowywać pracowników dla naszych przedsiębiorców. Ulgi podatkowe dla firm, które inwestują w gorzowian, bo trzeba nagradzać tych, którzy inwestują w ludzi. Partnerstwo publiczno-prywatne, bo tak się robi to w Europie. Powołanie Akademii Gorzowskiej, bo to będzie impuls dla rozwoju miasta. Nowoczesny i bezpieczny Gorzów. To jeszcze raz powtórzona karta mieszkańca, bo to będzie nowoczesne narzędzie w portfelach gorzowian. Nowoczesny i dobrze zinformatyzowany Urząd Miasta, bo urzędnicy też mają prawo do godziwych warunków pracy, oczywiście przy ulicy Obotryckiej. Biuro Obsługi Mieszkańca, bo mieszkańcy muszą mieć możliwość załatwiania swoich spraw również po południu i w trakcie weekendów. Budowa radioterapii, bo miasto musi wspierać inicjatywy, które zagwarantują bezpieczeństwo jego mieszkańców. Bezpieczne szkoły i place zabaw, bo musimy dbać o bezpieczeństwo naszych najmłodszych. To wszystko jest możliwe tylko we współpracy. Tam, gdzie ludzie współpracują, wszyscy na tym zyskujemy. Tam, gdzie niemądrze konkurują, wszyscy na tym tracą. Ja nie chcę wygrywać, by triumfować nad konkurentami. Chcę wygrać, by dać ludziom wiarę i możliwość decydowania. I wierzę w wygraną, bo mam przy sobie starą, sprawdzoną gwardię, ale też pełnych entuzjazmu młodych ludzi, takich jak Iza Piotrowicz, która ma niespotykane zdolności wyzwalania dobrej energii, czy Patryk Broszko, który mimo młodego wieku wciąż mnie zadziwia swoją wrażliwością i otwartością na pomoc ludziom. Każdy z 50 kandydatów na radnych daje gwarancję, że o przyszłości Gorzowa będziemy decydowali mądrze i w porozumieniu. Moi drodzy, czas na najlepszą drużynę dla Gorzowa. Zapraszam, okręg numer 1. Radosław Wróblewski, lubuski wicekurator oświaty, radny Rady Miasta. Alicja Andrzejewska, dyrektor przychodni kolejowej w Gorzowie. Łukasz Błaszkowski, były mistrz Polski w rajdach samochodowych.
Okręg numer 2. Halina Kunicka, kulturystka, doradca wojewody, radna, przewodnicząca Komisji Kultury, Sportu i Promocji. Jerzy Wierchowicz, znany gorzowski adwokat, były poseł, radny. Witam Cię, Jurku, na pokładzie. Michał Wlaźlak, nauczyciel, prezes UKS Chemik, doradca wojewody, społecznik. Okręg numer 3. Wiesław Suchogórski, gorzowski przedsiębiorca, miłośnik jazdy rowerowej. Jerzy Synowiec, znany gorzowski adwokat, społecznik, radny, wytykający wszystko, co jest w naszym Gorzowie brzydkie, zaniedbane. Bronisław Mierzwa, społecznik, miłośnik fotografii. Od niego zaczęła się walka o gorzowską radioterapię. To on uruchomił lawinę, która zebrała kilka tysięcy podpisów pod tym projektem. Dziękuję Ci, Bronku. Okręg numer 4. Jerzy Sobolewski, przewodniczący Rady Miasta, miłośnik sportu i pięknych kobiet, znawca kultury antycznej. Tomasz Gierczak, były wicemarszałek, prawnik, szef Lubuskiej Inspekcji Handlowej. Zenon Burzawa, radny, król strzelców, wieloletni trener drużyn piłkarskich. Okręg numer 5. Robert Surowiec, szef Klubu Radnych Platformy Obywatelskiej, szef Komisji Budżetu, zapalony tenisista. Zenon Zarzycki, specjalista w zakresie służby zdrowia. Artur Andruszczak, doskonały zawodnik, trener Stilonu Gorzów. Moi drodzy, kilkanaście lat temu, jak podejmowałam pracę na rzecz Gorzowa, obiecałam sobie, że całą moją energię zaangażuję w to, żeby mojemu miastu żyło się lepiej, żeby mieszkańcom tego miasta żyło się lepiej. I słowa dotrzymałam. I to, o czym mówiłam przed chwilą, po prostu zrobię. Dotrzymam słowa. Razem z taką najlepszą drużyną dla Gorzowa.
I get up and nothing gets me down. You got it tough. I've seen the toughest around. And I know, baby, just how you feel. You got to roll with the punches and get to what's real. I can't you see me standing here? I got my back against the wrecking machine. I ain't the worst that you've seen. Can't you see what I mean? Might as well jump, jump. Might as well jump. Go ahead, jump, jump. Go ahead, jump. Oh, is that you? Who said that? Baby, how you been? You say you don't know, you won't know until you do again. Can't you see me standing here? I got my back against the wrecking machine. I ain't the worst that you've seen. I can't you see what I mean? Ow, might as well. I get up and nothing gets me down. You got it tough.